Paczka do nas przyszła, kotek.
O kurczę! A ja chyba wiem, od kogo to. Od tych, tych, od tych, tych, od tych o! Robimy oficjalnego unboxinga paczki od Bandit Carpa. Tym właśnie miłym akcentem rozpoczniemy dzisiejszy odcinek. A co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku stestujemy to, co mamy w pudełeczku, pokażę Wam trochę sprzętu, z którego korzystamy, opowiemy o tym, jak się nasza historia z Method Feeder w tym roku w ogóle rozpoczęła, no i czy w ogóle są jakieś wyniki. A to wszystko w najlepszym i najpiękniejszym miejscu, jakie znamy na jeziorze Omulew, czyli spod naszego domu. Zapraszamy na odcinek. Otwieraj, bo ja już nie mogę wytrzymać, no.
Zaraz zobaczymy, co tam mamy.
Co tam miało przyjść, to ja tak powiedzmy, że wiem. Bo niebawem zrobi się zimniejsza woda w jeziorze. Ja już widzę, że na metodę to już te słodkie smaki trochę odchodzą w niebyt i leszczyki zapatrują się w stronę czosnku.
Uuu. Już widzę coś, co mnie zainteresowało i zaintrygowało. No zacznij. <laughs>
Tutaj pelecik, niezastąpiona mega wanilia od Bandit Carpa.
Patrz tu.
Co to?
Wow. Skisłe masło. <laughs> Muszę to powąchać.
No właśnie. Ja jestem bardzo ciekawy, czy na skisłe masło leszcze na tak dzikim łowisku, jakim jest omulew, w ogóle zatrybią. Powiedzcie w komentarzach, czy ktoś gdzieś kiedyś na to łowił. Ja jestem bardzo ciekawy, jakie będą efekty. Skisłe masło od Bandit Carpa.
Już zobaczyłam, co jest dalej. <laughs>
No i to jest to, o co w ogóle mi chodziło.
Dwa czosnki ryba.
Dwa razy czosnek ryba i to jest to, co mi się wydaje, że teraz powinno robić naprawdę robotę.
O, to co ja lubię najbardziej, wlepy.
A wlepa od Bandit Carp trafia na naszą łódkę. Jeszcze jedna mega wanilia. Pop-upy. Co my tu mamy? Mega wanilię, skisłe masło, mamy czosnek ryba, mamy ochotkę. Ty, jak czosnek ryba pachnie? O ja ci pier...
Pokaż.
Uuu.
Nie, to, to, to jest to, że ich, za, ich zanęty, przynęty są tak cholernie intensywne, że naprawdę musicie mi wierzyć.
O kurcze!
Co się stało?
Powącham skisłe masło.
Pokaż. No jak ty byś chciała, żeby skisłe masło pachniało? Pachnie skisłym masłem.
Oj, czyje rybki.
Dobra, przyszły jeszcze likwidy. Power Shot, CZOSNEK ryba i mega wanilia. Z tego korzystałem całe lato. Robi robotę niesamowitą. Z tego będę dopiero teraz korzystał. Amino melasa, CZOSNEK ryba, amino melasa, mega wanilia. Z tego też korzystałem. Fajnie skleja. Ja sobie tego dodawałem do peletu, do zwykłych zanęt, bo ona fajnie skleja. Jak wyschnie, tak suszy. Yy, suszy to, co mamy. Suszy, kruszy.
Się sushi. Się kusi.
Yy, a jak się wrzuci do wody, no to powoduje, że z podajnika to tak szybko nie znika, że, że ten podajnik jednak tam yy, chwilę może posiedzieć. Yy, także to robotę robi niesamowitą. Także widzicie, jest tego trochę, my się zabieramy za łowienie, ale jeszcze możemy zapowiedzieć jedną rzecz. Niebawem będzie konkurs. Właśnie w konkursie będą do wygrania fanty od Bandit Carpa i od partnera naszego kanału, czyli od firmy Mistral. Także śledźcie naszego face'a, bo tam będziemy ogłaszać konkursik już niebawem. Mimo że do wody mam pół metra, zawsze strasznie chciałem to zrobić. Ten pelecik po namoczeniu dosłownie przez dwie trzy sekundy zostawiamy na parę minut, a później sobie doleję do niego troszeczkę likwidu. Oby dzisiaj leszcze polubiły to, co im zaproponowałem. Jest pierwsza rybka.
Mamy pierwszą rybkę. Jednak czosnek zadziałał natychmiast. Proszę Państwa, rybka od razu trafia do siateczki. Był taki moment, kurczę, a jak to nie zadziała? Kurczę, a jak ja się mylę i te leszcze wcale tak naprawdę nie chcą tego czosnku? No jednak chcą, jednak chcą. Takie czosnkowe podjazdy robiłem przez ostatnie dni e, i to robiło robotę. E, a dzisiaj czosnek ryba od Bandit Carp zrobiło robotę niesamowitą, bo dosłownie ile? Parę minut po zarzuceniu od razu były wskazania i już jest wyciągnięta pierwsza ryba. Może powiem Wam właśnie to, co chciałem wcześniej powiedzieć. Dwa słowa odnośnie sprzętu, z jakiego my korzystamy. Ja korzystam od kilku miesięcy z wędziska firmy Mistral. To jest Mistral Stratus trzy trzydzieści. Wędka jest rewelacyjna, jak dla mnie jest naprawdę super. Nie jest to jakiś drogi sprzęt. My nie chcemy na naszym kanale pokazywać sprzętu, który jest niedostępny dla, no można powiedzieć, zwykłych śmiertelników. Ja na przykład w życiu bym nie wydał, nie wiem, czterysta, pięćset, sześćset złotych na wędzisko. Te wędki są dostępne chyba, nie wiem dokładnie, ale do dwóch stówek już można te wędki kupić i sprawują się niesamowicie. Mają trzy wymienne końcówki z różnymi stopniami oporu. Rzecz jasna, hol ryby na tych wędkach jest naprawdę spoko, więc bardzo niski próg wejścia w metodę. Kołowroteczek też od Mistrala. Masę dobrego sprzętu można sobie u nich wybrać, ale wędki do metody, jak dla mnie, rewelacja. I tak poważnie, to jest drugie założenie na podajnik w tej chwili. Naprawdę drugie. Więc zobaczymy, jak to dzisiaj się to popołudnie potoczy. Nie zamierzam siedzieć w nocy i wędkować w nocy. Nie mam takiego planu. Zamierzam siedzieć właśnie tak gdzieś może do dwudziestej, góra do dwudziestej pierwszej. Ciasteczko gotowe i zarzucamy. Nie rzucam daleko, może trzydzieści, może czterdzieści metrów, jakoś tak. Jestem zaklipowany na tej odległości. Wiem, że tam jest fajny spadek i tutaj ta ryba czasami chodzi, a jak się poda coś, co akurat jej zasmakuje, no to jest zajebiście. Trzymajcie kciuki za kolejne rybki.
Jest wrzesień, wielkowakacyjny zgiełk już minął. U nas to niesamowicie wygląda, bo to jest coś takiego, jak przychodzi ten pierwszy września, to wygląda, jakby ktoś nożem odkroił hałas, albo jakby ktoś zasłonił albo zamknął okno dźwiękoszczelne, albo skręcił y, głośniki. Dosłownie tak to wygląda. Y, teraz pod domem absolutny spokój, cisza. Słychać, jak ptaszki sobie gdzieś tutaj harcują cały czas. Słychać, jak ryby się spławiają. Niesamowity relaks. Coś pięknego. No i posiedzenie na metodę. Po południu, z wieczora, przed domem. Marzyłem sobie zawsze o czymś takim i marzenia udało się spełnić. Mieszkamy nad samą wodą. Czasami jak komuś mówię, no, że my do, do wody mamy tam dziesięć piętnaście metrów. Jak to możliwe? Dokładnie. Tak samo kiedyś mówiłem. Jak to jest możliwe, jak wylądowaliśmy w agroturystyce Frajda cztery lata temu, przejazdem dosłownie, i wyszedłem rano, a tutaj woda przede mną i też dosłownie dziesięć piętnaście metrów z pokoju do wody. To było surrealistyczne przeżycie, a dzisiaj takie przeżycia surrealistyczne mam na co dzień, bo zamieszkaliśmy w miejscowości obok. Kurczę, rybki bierzcie, bierzcie rybki.
Paweł, branie masz!
Ty chcesz, że ja zawała dostał albo innych wrzodów przez rybki.
Paweł przerwał obiad, bo branie ma. Duża?
Mm.
Ale nie zapłacę.
Ale wiesz, no leszcz to idzie jak kłoda. Jest to no niestety za płetwy.
<laughs> Wykrakała.
Ale to przez to, że na dumbbellsa łowię. No niestety zapiął się w ten sposób, już go odpinam.
Mały leszczyk zapięty za grzbiet. Nic mu nie będzie, bo to tylko przez mięcho przeszło. Już jest w siatce, ale to przez to, że na dumbbellsa łowię. E, chyba spróbuję założyć waftersa w tej chwili e, tonącego. Mam czosnek tonący, więc e, zobaczymy. Ciacho z waftersikiem czosnkowym już jest na podajniku, więc zmieniamy taktykę na przynętę tonącą.
This old habit's got a hold on me, won't let go of me. This old habit's got a grip on me, won't set me free, won't leave me be. I can't shake it, I can't break it, I can't get away from you, you pull me in. I can't shake it, I can't break it, I can't get away from you, you
Zerwałem.
A taka była, kurde, widziałeś to wygięcie?
Ja pieprzę. No kurde, ta wędkę wygięło strasznie. Co to było, panie Janek?
Szok. Pokaż, szkoda, żeby nie odprowadził.
Hmm, hmm.
Zobaczymy, zobaczymy, co będzie dalej.
Rzucamy jeszcze raz, ale jak tak zerwana ryba. Branie atomowe, ale tak zerwana ryba może sprawić, że dwadzieścia minut będziemy mieli luzu.
No to idę się przepłynąć na drugą stronę.
Niecia właśnie się wybrała na drugą stronę jeziora. Nie wiem, czy ją widzicie. Jest dokładnie o tu. A moje łowisko jest jakieś pięćdziesiąt metrów w lewo. Więc myślę, że to w niczemu. I właśnie zginął jakiś jeleń. Tak gwoli ścisłości. Wiecie co? Tak mi się wydaje, że czysty czosnek jeszcze o tej porze to w tej chwili był chyba yy, no za ostry smak. Te ryby brały, ale nie tak jakbym chciał, żeby intensywnie zaczęły brać. I dodałem mega wanilii. Yy, I powiem wam od razu różnica. Jest coś. No niewielkie. Nie, zerwane. Cholera jasna. Coś się dzieje. Kolejny raz zerwane. I wiecie co? Chyba dodałem trochę za dużo aminomelasy, bo się to nie rozpuszcza tak szybko, jakbym chciał. Troszeczkę przesadziłem. I co w takim wypadku trzeba zrobić?
No i takie wskazania wystawiają naszą cierpliwość na próbę. Czemu zerwałem e, kilka poprzednich ryb? No właśnie dlatego, że nie odczekałem, bo to się może wydawać, że tam już siedzi ryba, że tam już siedzi ryba, no i nie możemy wytrzymać tej presji, chcemy tą rybę zobaczyć już w ręku i zacinamy. Tyle, że zapominamy o jednym, a raczej ja zapominam o jednym, że metoda to jest metoda samozacinająca się. Tutaj trzeba poczekać, aż ta ryba się zapnie, aż to, to branie będzie pełne. No ale właśnie, nie zawsze się tak da. A czasami też potrafi być tak, że ryba uderzy i pójdzie w naszym kierunku. Wtedy, jeżeli mamy dobrze dociągnięte na kołowrotku, no to widzimy, że wędka się wyprostowała. No a jak przez dłuższy czas jest wyprostowana, to znaczy, że ryba gdzieś poszła do brzegu. No i wtedy też, no zacinać czy nie zacinać? No czasami się zatnie, no ale zawsze jest to właśnie ryzyko, że jak sobie zatniemy, a zerwiemy tą rybę, że leszcz odprowadza stado. No, że właśnie ta ryba zestresowana odprowadzi nam stado. No to co? Zacinać czy nie?
Mi się wydaje, że nie. Jeszcze poczekajmy.
No i ja na te wskazania patrzę cały czas. A pewnie ktoś powie, zaczął przygodę z metodą w maju, czy tam w czerwcu, mamy wrzesień i już taki specjalista. No może specjalista jeszcze nie, bo jeszcze mnóstwo tajników metody przede mną, ale przez tych kilka miesięcy, wiecie ile razy byłem na rybach? Mm, tak z sześćdziesiąt razy. Z sześćdziesiąt razy pewnie siedziałem to przed domem, to gdzieś po drugiej stronie jeziora. Za każdym razem praktycznie na metodę, czasami na spławik. A wy ile razy byliście w tym sezonie na rybach, co? No. W każdym razie cały czas się uczę i to są moje wnioski, że to wymaga cierpliwości. No i tak naprawdę ja do końca jeszcze sam nie wiem, który moment jest najlepszy. No ale wiem, że dzisiaj tych kilka razy spieprzyłem koncertowo. Jest. A już mieliśmy kończyć i nagrywać pożegnanie z wami i kończyć dzisiejszy dzień. A tu jedno.
To z metodą to jest zawsze niespodzianka.
Zawsze. O! I to pięk, i to piękniaczek. Do siatki go.
No ładne, duże leszczaki podeszły.
Nie będę go brał pod skrzela, bo one tego nie lubią. Dosia. Było spoko, ale kilka błędów popełnionych. Okazuje się, że sam czosnek na chwilę obecną to jednak za ostro, dodałem wanilii, było lepiej. Z kolei przesadzać z, z aminomelasą też nie można, bo pelet mi się za bardzo skleił, no i przez to się nie rozpadał w wodzie tak szybko, jakby to było wskazane, więc musiałem bardzo delikatnie go ściskać. No cóż, dzisiaj połowione całkiem nieźle. Raptem trzy godziny żeśmy siedzieli tutaj i nagrywali ten materiał, ale złowionych ryb mamy około dziesięciu, dokładnie nie wiem, bo nie liczyłem, ale około dziesięciu za chwilę będziemy wypuszczać i pewnie też nie policzę, ale uwierzcie na słowo, że tych dziesięć leszczaków jest całkiem fajnych. Kilka takich poniżej trzydziestu centymetrów, kilka powyżej trzydziestu centymetrów, ale jak na takie relaksacyjne posiedzenie popołudniowe zakończone tuż przed wieczorem, wydaje mi się, że całkiem, całkiem spoko. Dziękujemy firmie Mistrall za wsparcie sprzętowe, dziękujemy Bandit Carp za wsparcie przynę-, przynętowo-zanętowe.
Zanętowe. <laughs>
Czosnek ryba dzisiaj naprawdę fajnie się sprawdziło, ale tak jak mówię, trzeba było ją trochę posłodzić. Więc zostawcie suba, zostawcie łapę w górę, zapraszamy na następne materiały, powiedzcie znajomym o fikotach i do zobaczyska. Trzymajcie się, bye bye.